Cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując.
Wasza arcymagnificencjo?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Im gremie eb Art Herzer, Deit fen Adan in Karn eb Morwud. Emhyr far Emreis. Ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir eb to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort. Myślałem, że przed nikim nie zginasz karku.
Nie chciałem sprawić przykrości szambelanowi. Swój chłop. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia? Dwadzieścia tysięcy? Trzydzieści? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Zachowaj swoją hojność dla tych, którym twoje wojska spaliły domy. Zrobię to dla Ciri, nie ze względu na twoje złoto.
Twoje motywy mnie nie interesują, tylko rezultaty. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.
Waszmość pozwoli za mną. Proszę trzymać się blisko. W pałacu jest wielu dostojnych gości, których waszmość
Brzydzi.
nie powinien niepokoić.
A jest południe.
Spokój.
Słucham? Wiesz, z kim masz do czynienia, żołnierzu? Jestem Hereward drugi, książę Elander. Nie dość, że każe mi się tu stać jak jakiemuś petentowi, to jeszcze w czyim towarzystwie.
Ja, anen. Dat sliden enenet. Estune sesaur enen
Grabarz!
Sege.
Enatuven, Kateat, Svegledven, Esavadde.
Eseiundrei ep meter.
En selfie den gardre ese plante ep nord.
En selfie den sicher hefit, kasvesen gwele de tumebe.
Imher ort
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
Liczyłeś już to pióro? Tak? To zapisuj. Prawdziwą władzę w Novigradzie sprawują nie rajcy ani kupcy.
Geralt, wyglądasz szałowo w tym kubraku.
Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę.
W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję. Może nawet bym z niej skorzystała. Ale mamy co robić. Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra?
Mhm. I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi. Ciri rzeczywiście wróciła? Nie ma mowy o pomyłce?
Zobacz. Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak. Mała wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę.
A niech mnie. Rzeczywiście wydoroślała.
Trochę lat minęło, odkąd ćwiczyliście razem w Kaer Morhen. Wiele się zmieniło.
Ty nic a nic.
Stęskniłam się za tymi twoimi niezdarnymi komplementami. Ale skupmy się na razie na Ciri, dobrze?
Racja. Emhyr mówił, że idzie za nią dziki gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj. Jak oni nas wywęszyli?
Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że dziki gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Mhm. Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z szarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam. Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to dziki gon.
Czego dziki gon może chcieć od Ciri?
Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar. A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie. Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henrika. To agent cesarza, skontaktuje się z tobą.
I co, tyle? Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki. Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma. Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Mm, na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić?
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Jen, straciłem pamięć.
Naprawdę? To jest twoja wymówka? Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może obszyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Jen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
Szkoda, że nie mam czasu.
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Mm, pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
Cesarz nas poprowadzi prosto na Novigrad.
Żegnaj.
Garen Wathem. Wakhelm.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Gdzie się tak śpieszycie? Bogowie, niedługo pełnia. Okna dobrze zarygluj. Gwóźdź żelazny.
Wtedy wzięli ich w dwa ognie. Od lasu poszła rysią ja.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
Nie odpędzaj go, Rodryku. Każdy ma prawo zaczerpnąć ze zdroju łask wiecznego ognia.
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia. Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
Kończmy to.
Ratunku! No szybko! Rozwiąż mnie! Rozwiąż mnie, zanim przyjdą następne!
Jak przyjdą, to się nimi zajmę. A teraz porozmawiajmy sobie. Lubię wiedzieć, kogo rozwiązuję.
Jan Verdun. Służyłem w dziesiątej Mariborskiej.
Daleko jesteś od swojej armii.
Moja armia nie istnieje. Czarni rozbili ją w pył. Ale zanim do tego doszło, dałem dyla w las. Dołączyłem do grupy uchodźców przepełnionych kurwa patriotyzmem. Jak się dowiedzieli, że porzuciłem Temerię w potrzebie, związali mnie jak baleron i zostawili na pastwę utopcom.
Pomogę ci.
Uff, dziękuję. Już myślałem, że mnie tu zostawisz na pewną śmierć. Chciałbym się jakoś odwdzięczyć, ale nie mam nawet złamanej korony.
Trudno. Niech będzie moja strata.
Dzięki, Wiedźminie. Niech ci się wiedzie.
Pokaż, co umiesz. O, co za smród.
Robisz durny, nie zdążysz jej odprowadzić.
Nie oddam jej, nie oddam!
Jak usłyszą, że kwiczy, i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
To ją zarżnę i schowam pod łożem, a nie oddam psu bratom.
Dobrze, jak jucha wypłynie, przysypiemy piaskiem.
Wiedźmin? Rychło w czas.
Rozumiem, że masz dla mnie zlecenie.
Tak, chodzi o mojego brata Mikela. Będzie tydzień, jak zabrał baby z Kuźnicy w góry.
Baby z Kuźnicy?
Kuźnica to bogata wieś była. Póki nie przeszło przez nią wojsko, chaty spalili, spichrze objedli, a chłopów w pobór wzięli. No i baby zostały same, bez jadła ani dachu. Nikt ich wziąć nie chciał. Do Novigradu Redańczycy ich nie puścili. No to Mikel zaprowadził je do starych kopalni, tam się chociaż przed deszczem można schronić. I słuch o nich zaginął.
Mógłbym się tym zająć, jeśli mi więcej zapłacisz.
To zdziebko za dużo. Drogo. No ale tu chodzi o brata, więc nie będę.
Niech będzie, rozejrzę się za twoim bratem. Po czym go poznam?
No, to nie powinno być za trudne, bo był jedynym chłopem w całej grupie.
Czasami zwłoki są w takim stanie, że ciężko stwierdzić płeć.
Zwłoki? Wyplujcie to! Co najwyżej drogę pomylił. No, ale jakby co, to miał na sobie trzewiki z cielęcej skórki od mistrza Zeluwy. Mówiłem, nie idź w nich w góry, poniszczysz tylko. Ale taki dumny z nich był.
To powinno wystarczyć. Dzięki. Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd, otworzę ci tylne drzwi.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
E, siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Stawiam kolejkę.
Bo co?
Bo mam pieniądze. Stać mnie.
Nie piję z obcymi.
Jedna kolejka i już nie będę obcy, a potem każdy pójdzie w swoją stronę.
Która to jest twoja strona?